Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przypominam o podpisie w formie komentarza. OK, NK. NK to jak film się nie podobał. Znowu kolejna druga część, część brutalna. Brutalna i wielu, wielu będzie <laughs> obrażonych. Ja może nawet stracę subskrypcję, bo w drugiej części omówię obecne podejście. Słuchajcie, od kilku lat obserwuję, jak obecne pokolenie około 30-latków, to jak ja mówię, ja przed 30 laty zrobiłem inwestycję, zakup mieszkania, obecne pokolenie 30-latków. Mam czasami okazję spotkać się, już teraz to rzadziej, i słucham, jakie jest podejście. Słuchajcie, podejście jest takie, na przykład w kwestii na przykład mieszkania, czyli własnego lokum. Jak podchodzi obecne pokolenie? Otóż zauważyłem, że większość ludzi to podchodzi na wielkim luzie. Kredyt 20, 30 lat, a co tam? I teraz zrozumiałbym to, że nie pozwalają ci na to dochody, żeby spłacać wcześniej i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem. Nie tyle się zarabia, co trzeba, powinno się zarabiać <laughs> więcej. Ale nie, ja to słucham czasami, że to nie chodzi nawet o to, że mnie nie stać na daną ratę, tylko <coughs> przepraszam, tylko po co to się przejmować? Bierze się kredyt na 30 lat i spłaca się tam, jakoś się to spłaci, kiedy się to spłaci, będzie dobrze. Ja wychodziłem z innego założenia, omówiłem to w poprzednim filmie. To jest jedno, ale co mnie też dziwi, ten zakup nowej nieruchomości. I o ile w grę wchodzi posesja typu dom, to ja to rozumiem. Dom, no to wiesz, budujesz ściany, układasz tak, jak ci pasuje, robisz projekt tak, jak ci pasuje, bo to jest dom. To jest dom, to jest twoja nieruchomość, ty będziesz pełnoprawnym tym użytkownikiem i właścicielem. No ale w kwestii mieszkania, słuchajcie, dla mnie mieszkanie to jest tylko <clears throat> segment, który wykupujesz już w nieruchomości. Jaki jest sens kupowania nowego mieszkania? Dla mnie, ja tego <laughs> pojąć nie mogę. To raz w sytuacji, gdzie człowiek dopiero zaczyna swoją karierę życiową, dopiero zakłada rodzinę, ma duże obciążenie, bo zobaczcie, młodzi ludzie, wiem po sobie, jeżeli pracujesz, żona i na przykład pojawia się dziecko, czy jedno, czy drugie, żona w tym momencie musi się zająć dzieckiem, no to zobacz, że ile ty musisz już łożyć na samo utrzymanie tej rodziny, a gdzie jeszcze mieszkanie. Tymczasem, patrzę, spoko luz. Ludzie się w ogóle nie przejmują. Musi to, jak ja kupuję mieszkanie, to musi być w nowym budownictwie. I tak jest. Ja patrzę. W moich rejonach, ja nawet nie wiedziałem o cenach, ostatnio się troszeczkę zorientowałem. Słuchajcie, no, jest blok, obok jest budowany drugi blok, może tam w nowoczesnym stylu, ale jakim nowoczesnym? No w żadnym nowoczesnym. Normalnie tak samo <laughs> materiały praktycznie te same, no ale nowy, nowy blok. I tam są, proszę Was, ceny wyższe metra kwadratowego o 70-80%. Wyobrażacie sobie? Tu mam, na przykład ktoś sprzedaje, jakaś tam babcia się wyprowadza, czy zabierają dzieci, czy to ktoś zmarł, zostaje puste mieszkanie, ktoś tego mieszkania chce się pozbyć 200 metrów wcześniej, już w bloku, który ma już ustabilizowaną pozycję, tam wszystko już jest poukładane, śmietniki, parkingi, wszystko jest, ale nie, bo i może kupić taniej i za ten metr, ja już teraz tak dywaguję, może dać 3000 zł. Nie, on idzie, kupuje za 5. Za 5000 za metr kwadratowy, 200 metrów dalej, bo tam będzie w nowym. To mnie zaskakiwało. Przecież ty też będziesz mieszkał w mieszkaniu. Nie, żadna różnica. Tu mieszkania przeważnie, zobaczcie, druga rzecz, mieszkania niejednokrotnie na rynku wtórnym, to są mieszkania, no można trafić, tak jak ja mówię, ja szukałem celowo mieszkania zaniedbanego, no tak powiem delikatnie. Natomiast wielokrotnie to jest tak, że to są mieszkania bardzo dobrze wyremontowane, <clears throat> wnęki okienne, wszystko, nówka, czasami ta stolarka okienka, wszystko elegancko, że wprowadzasz się w gotowe, płytki, łazienka, wszystko. Czasami to jest tak, że to jest, wchodzisz <clears throat> w gotowe mieszkanie na wysokim standardzie. Tymczasem nie, bo to musi być nowe. Dziwna jest kolejna rzecz, też podejście i mojego pokolenia, bo kiedyś spotkam ludzi, no ona musiała sprzedać tam ileś hektarów ziemi, żeby synowi w Warszawie kupić mieszkanie. Ja mówię, takie drogie, mówię, no drogie, tak rozmawiamy. Ja mówię, ja to nie mógł znaleźć na rynku, mówię, to takaż drogo musiał kupić. No nie, no on musi nowe mieszkanie kupić. Ja tak słucham jej, to ty sprzedałaś <laughs> dwa razy tyle ziemi, on by mógł kupić super mieszkanie na rynku wtórnym, ale nie, on musi w Warszawie nowe. A no to jak nowe, no to i zapłać za nowe. Zapłać za nowe. <laughs> I to jest ta różnica, że ludzie w ogóle nie szukają czegoś, tak jak mówię, no na starcie używanych. Ale dobra, to jest to, moje pokolenie już jest, jak to się mówi, z górki, <laughs> to pokolenie wchodzi. To jest też to, że właśnie, no cóż, tak to jest. Ja pochodzę z rodziny wielodzietnej, 5 nas było. Teraz to pokolenie to jest dwoje, to jest jedno, dwoje, może trójka gdzieś tam się pojawia i oni z innego perspektywy patrzą, z innej. Druga rzecz, też trzeba patrzeć, że mają to wsparcie, mają wsparcie ze strony rodziców, spoko luz. W razie gdybyśmy nie mieli na ratę, na spłatę tego czy tamtego, to zawsze są rodzice, czy z jednej strony, czy z drugiej, i oni nam pomogą. <laughs> I to jest dobre, powiem szczerze, to jest dobre, jeżeli masz <clears throat> takiego gwaranta, żyranta, który ci zagwarantuje, że za rok czy tam za 10 lat coś tam się noga powinie, ale to spłaci mama, tata, ojciec. Chociaż mógłbyś mieć prawie że na połowę taniej poczynioną inwestycję. Odwaga, powiem tak, odwaga, ale też nie wiem, czy konsultacja z rocznikiem, ale jeżeli, bo tak jak ja mówię, jeżeli młodzi ludzie podejmują samodzielnie decyzje i ich rodzice też uważam, że tak powinno być, bez żadnej jakiejś takiej alternatywy. Z druga strona tak patrzę, że tak jakby nie patrzeć, no, rozpoczyna się tak zwane dziedziczenie. Tego jeszcze nikt nie zauważa, ale w Polsce jest bardzo dużo już dziedziczenie, po prostu ktoś tam niewiele zarabia, ale dużo dziedziczy. Są już coraz więcej takich przypadków, że będą dziedziczyć duże fortuny. No, fortuny może nie tyle finansowe, co <clears throat> właśnie w nieruchomościach. Bo jeżeli ktoś się dowiaduje, że tam zmarli mu rodzic czy coś, nawet na wioskach, jeżeli pozostawia ktoś po sobie, mieszka w mieście, ale zostaje gospodarstwo z domem, ze wszystkim, to ma wymierną wartość finansową. Tak to ujmę. Wielu ekonomistów tam bajeruje o różnych kwestiach, nie biorąc tego wątku pod uwagę. I to by było tyle. No, <clears throat> patrzę, ja nie życzę źle młodemu pokoleniu. Niech działają, niech są odważni i tak dalej. Ale tak jak ja powtarzam, litość jest mi obca. Nade mną się nikt nie litował, czy ja kredyt spłacę, czy nie spłacę. Ja nie miałem żyrantów. Znaczy miałem żyrantów, tak, ale miałem takich żyrantów, nie wiem, czy to teście, czy rodzice, coś takiego. Ja miałem żyrantów, natomiast ja wiedziałem, że w razie czego to raczej będzie kiepsko, będzie kiepsko. Ja nie nastawiałem, że gdyby coś się wydarzyło. W ogóle ja nie słyszę w rozmowach tego obecnego pokolenia około 30-latków, co to będzie w razie jak tam stracę pracę, co to będzie. W ogóle takiego tematu nie słyszę. Nie, ludzie się tym w ogóle nie przejmują. Ja miałem to zawsze na uwadze. Co będzie, jeżeli utracę pracę? Co będzie, jak będzie kryzys w kraju? Co będzie to? Ja to wszystko musiałem analizować, to wszystko było w mojej głowie. Jak miałem 30 lat. Nie za tam 30, 20 lat jak miałem. To wszystko musiało być 20 parę, to już miałem, wszystko musiałem analizować, gdzie, co, jak, kryzys, wszystko brałem, wszystkie te czynniki brałem pod uwagę, dlatego może właśnie nie podejmuję takiego ryzyka, dlatego, a kto nie ryzykuje, szampana nie pije, jak to niektórzy mówią, no tak to jest. To by było na tyle. To by było na tyle. Powodzonka życzę.